Wielu chrześcijan uważa, że księga liczb już nie jest istotna, ale właśnie to pokazuje ich wielką ignorancję. Biblia jest cała pożyteczna do nauki. Jaki jest najważniejszy wers w Biblii? Dla wielu jest to Jana 3:16. Bóg tak umiłował świat, że wysłał swojego jednorodzonego syna. Nawet każdy, kto w niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Ale zobaczcie na wersety 14-15, które mówią właśnie o tym, co dzieje się w XXI rozdziale Księgi Liczb. Kiedy to wyszły węże, zaczęły kąsać ludzi, i ludzie umierali. A Mojżesz miał wziąć węża miedzianego, wystawić go na kiju, i każdy, kto miał w niego zobaczyć, spojrzeć z wiarą, miał żyć. Księga Liczb. To by pomyślał, nie? No to zapraszam na studium. To Pan Jezus powiedział. Ale zobaczcie, co powiedział Paweł w Lisie do Koryntian, w rozdziale 10, w pierwszym liście do Koryntian: Żebyśmy porzucili idolatrię i bałwochwalstwo, jak ci, którzy byli na pustyni. To też się odnosi do Księgi Liczb. Ale wśród tych bardzo poważnych grzechów, które sprowadziły na pustynię śmierć na Wielu spośród Izraelitów jest też wymieniony grzech cudzołóstwa, jest też wymieniony grzech narzekania na Mojżesza i Aaron'a. Pamiętacie, będzie to za niedługo w zasadzie, ale jak ktoś zna Biblię całą, to będzie wiedział o czym mówię. Tak samo w liście do Hebrajczyków, który, który jest uważany przez niektórych jako dzieło Pawła przez niektórych i też jest tam werset mówiący o tym, że nie wszyscy weszli do odpocznienia, które przygotował Pan, też odnosząc się do Izraelitów na pustyni. Trzecia referencja. Patrzcie, co się dzieje. Lewici dzielili się na trzy główne klany. Kechatytów, Gerszonitów i Merorytów. Każdy klan miał do odegrania wyjątkową rolę, boską odpowiedzialność przekazaną im przez Mojżesza i Arona zgodnie z nakazem Boga. Najpierw mamy Kechatytów, potomków Kechata, który był drugim synem Lewiego. To oni byli odpowiedzialni za najświętsze przedmioty w namiocie spotkania. Należały do nich arka przymierza, stół na chleby pokładne, świecznik i ołtarze. Obowiązki Kehatytów były tak doniosłe, że nie mogli nawet patrzeć na te święte przedmioty bezpośrednio, nie narażając się na śmierć. Następnie spotykamy Gerszonitów, pierworodnego, lewiego Gerszona. Ich zadania były nie mniej ważne, choć zajmowali się mniej świętymi przedmiotami. Byli odpowiedzialni za tkaniny sanktuarium, namiot i jego okrycia, zasłony i zasłony zasłon. Przedmioty te były kluczowe dla prawdziwego funkcjonowania namiotu spotkania, dla prawidłowego funkcjonowania namiotu spotkania i Gerszonici wywiązywali się z tej odpowiedzialności z szacunkiem. W końcu poznajemy merorytów potomków trzeciego syna Lewiego, Merariego. Meroryci mieli za zadanie przetransportować elementy konstrukcyjne namiotu spotkania. Zajmowali się ramionami, poprzeczkami, słupkami i podstawkami. Chociaż ich obowiązki mogły wydawać się mniej efektowne niż obowiązki innych kapłanów, były nie mniej ważne. Bez Merorytów namiot spotkania nie mógłby zostać wzniesiony, podobnie jak klan Lewitów nie mógłby odgrywać kluczowej roli w roli utrzymania świętego namiotu spotkania. Ale na czym dokładnie polegały te role? Bądźcie czujni, gdy w kolejnych scenach zagłębimy się w obowiązki i znaczenia tych klanów lewickich. Jak sobie zwrócicie uwagę na lata, kiedy kapłani dojrzewali, tam może się wydawać, że jest w Biblii nieścisłość. Ale w Biblii nie ma ani jednej nieścisłości. Więc najpierw mamy od 20 do 50 roku życia, potem od 30, 25 roku życia do 30, do 50, a potem od 30 do 50. To jest nie błąd, tylko doprecyzowanie. Prawdopodobnie kapłanie potrzebowali 5 lat, żeby przygotować się do pełnienia służby i prawdopodobnie tą służbę w tej służbie byli szkoleni przez kapłanów, którzy mieli 50 lat, którzy wychodzili na emerytury na pustyni. To jest swoją drogą świetny pattern do e, naśladowania. Dlatego ja się mam teraz 43 lata, jak Bóg da dożyję 50, i wówczas skupię się na tym, żeby łowić wokół siebie 25-latków. Mam jednego, zwłaszcza w tym momencie na sercu. To jest mojego syna Bartka, żeby go zacząć wdrażać w kapłaństwo biblijne, biblijne. Pamiętajcie, że kapłani byli w Biblii nie tylko ludźmi, którzy duchowo wspierają naród, ale też fizycznie byli lekarzami. Ilu teraz lekarzy macie patrzących na ciało holistycznie? I te całe specjalizacje to jest odrywanie od od setna, sedna, ale niech już tak będzie. W każdym bądź razie sprawdźcie, jak Pan Jezus przyszedł na świat. Powiedział, że trzeba wypełnić prawo, a nie je zmieniać. Więc zaczął swoje. Pająk. Zaczął swoje. E, swoją pracę w wieku 30 lat. Nie bez powodu. Znowu księga liczb. Pięknie, nie? <śm> Zagłębmy się w obowiązki każdego klanu Lewitów. Lewici byli podzieleni na trzy główne klany, z których każdy miał do odegrania wyjątkową rolę. Na pierwszy ogień idą Kochatyci. Powierzono im opiekę nad świętymi przedmiotami w tabernakulum. Obejmowało one arkę przymierza i stół na chleby pokładne, świecznik, ołtarze, naczynia sanktuarium używane do posługi w świętym miejscu. Pamiętajmy, że nie były to tylko przedmioty o znaczeniu religijnym, ale także boskie artefakty, a ich opieka była świętym obowiązkiem. Zobaczcie jaką teokrację o pracował Bóg na pustyni. Bóg przemówił do Aarona i Mojżesza, a oni do ludu. Tam nie ma żadnej demokracji, tam jest teokracja. Jakby było pięknie, jakby to mogło znowu zacząć tak działać. Jeszcze dosyć ciekawa sprawa, bo widzicie, jak Bóg mówił do Mojżesza i Aarona, a często czytamy to w tej księdze, to w tym momencie Aaron mówił czy deklarował, co Pan Bóg powiedział do reszty narodu. To się nazywa teokracja. Jak fajnie było żyć w miejscu, w którym Bóg bezpośrednio mówił ludziom, co mają robić, wszechmocny, wszechwiedzący. I kochający Bóg mówił, co mam robić. No ale jak to ludzie yy, zażądali, że chcą być tak jak inni naro inne narody, więc sobie postawili króla na swoim czele. To się nazywa autokracja. Autokracja to jest ustrój, w którym nie Bóg, tylko człowiek rządzi. A teraz w Izraelu obecnych czasów nie mają ani teokracji, ani autokracji, mają demokrację. A Nie wiem, co z tymi demonakracjami, ale ja widzę, że to się słabo spisuje. Ja bym tam wolał, żeby była ta okracja. A mamy prawo przecież w Biblii napisane i Bóg jest żywy, namacalny. Tak jak Fabian wczoraj fajnie powiedział, że ci ten Bóg, czy ci bogowie, bo to nie jest jedna deklaracja, którą... Opisują swoimi definicjami ateiści, czy ludzie jakichś innych teizmów, to też nie jest ten Bóg, którego ja znam z Biblii. Więc mamy Boga żywego, który jest prawdziwy i jedyny. Mamy Jego księgę prawa, którą zostawił, napisaną, świetnie zachowaną, badaną, bezbłędną. Czego już więcej trzeba? No niczego! Szukajcie ludzi, którzy mają takie same em, spostrzeżenia, i gromadźcie się w kościoły. To jest prawdziwe ciało Chrystusa. Żywe. Namacalne i radzące sobie doskonale z tym brudnym, skołowanym światem. Tyle. Dalej mamy Gerszonitów. Ich obowiązki były bardziej zorientowane na tkaninę. Byli oni odpowiedzialni za wszystkie warstwy zasłon nakryć do namiotu spotkania, tabernakulum i ołtarza. Obowiązek ten, choć mógł wydawać się mniej efektowny, był nie mniej ważny. Tkaniny, o które dbali, były nie tylko funkcjonalne, ale i symboliczne, reprezentując boskość i oddzielając sakrum od profanum, zwłaszcza niebieskie nakrycia. Najlepsze jest w tym wszystkim to, w tych ustrojach, że jak sobie analizujemy historię ludzkości to niezależnie od tego, jaki ustrój panował, w żaden nie przetrwał. To samo z demokracją. Na pierwszym miejscu mamy teokrację i dlatego też Pan Jezus, jak powróci na świat w swoim tysiącletnim królestwie, wprowadzi teokrację właśnie po to, żeby wszystkim naprawdę pokazać, że to jest tak boski system. Na końcu, ale nie najmniej ważne, pokolenie Merorytów. Ci faceci mieli dużo pracy. To oni byli odpowiedzialni za cięższy sprzęt. Obejmowało to ramy tabernakulum, jego poprzeczki, słupy, podstawy i całe wyposażenie. Dbali również o słupy otaczające dziedziniec, ich podstawy, kołki, namioty i liny. To spory ładunek, ale ktoś musiał to robić, a Meroryci stanęli na wysokości zadania. Każdy z tych trzech klanów, kochatytów, gerszonitów i Merorytów – miał swoje specyficzne obowiązki. Ale nie zapominajmy, że każda z tych ról była boska w swoim pochodzeniu. Nie były to tylko zadania, ale święte obowiązki powierzone bezpośrednio przez Boga. Dbali o sprawne funkcjonowanie namiotu spotkania, miejsca, w którym Bóg spotykał się ze swoim ludem. Każdy klan miał więc odrębną rolę. Niezbędną do funkcjonowania namiotu spotkania. Czy wiesz, że wiek odgrywał ważną rolę w obowiązkach lewitów? Rzeczywiście, w czwartym rozdziale Księgi Liczb czytamy, że lewici, a konkretnie ci w wieku od 30 do 50 lat, zostali wybrani do świętej służby. Ale dlaczego akurat ten przedział wiekowy? Możesz się zastanawiać. Cóż, przyjrzyjmy się potencjalnym przyczynom. Po pierwsze, ten Podział wiekowy może prezentować szczyt siły fizycznej. Obowiązki Lewitów były wymagające fizycznie. Wymagały od nich demontażu, przenoszenia i ponownego montażu elementów przybytku. Stanowił on kręgosłup, który dźwigał ciężar mobilnego centrum kultu w Izraelu. Po drugie, ten przedział wiekowy symbolizuje również równowagę między młodością a mądrością. W wieku 30 lat mężczyzna ma wystarczająco dużo doświadczenia życiowego, aby zdobyć mądrość, a mimo to nadal posiada młodzieńczy wigor. Ta równowaga jest kluczowa w służbie religijnej, gdzie siła fizyczna musi iść w parze z duchową mądrością. Wreszcie wiek Lewitów mógł wskazywać na ich gotowość do służby. W starożytnym Izraelu osiągnięcie wieku 30 lat często oznaczało przejście od młodości do pełnej dorosłości. W tym momencie zauważano, że mężczyzna jest w pełni przygotowany zarówno fizycznie, jak i duchowo do podjęcia znacznej odpowiedzialności. Tak więc. Wiek lewitów nie był przypadkowym wyborem, ale istotnym czynnikiem w ich świętych obowiązkach. Zobaczcie, że Bóg wybrał teokrację i wybrał ten system, żeby on funkcjonował. Ludzie chcieli mieć króla i królestwo się skończyło praktycznie w trzech w trzy pokoleniach trzech króli. Najpierw mamy Saula, potem mieliśmy Dawida i jego syna Salomona. Po śmierci Salomona już się. Izrael podzielił na dwa, tak? Było królestwo północne i południowe. Ja Świętej góry, syn Salomona, który notabene był początkiem prostwa Salomona o tym, że marność nad marnościami, wszystko marność i wszystko się rozwali, miał konkurenta. I ten konkurent w północnym królestwie mówił: Wiecie, po co w ogóle mają chodzić Żydzi do świątyni tak daleko, tam na południe, do Absaloma? Po to, żeby tam składać ofiary, zróbmy sobie tutaj świętą górę. No i tak właśnie potem się zrobiła Samaria i nienawiść jednych do drugich braci. A i trzecich braci by się znalazło, bo przecież wszyscy są z bioder Abrahama. Aha, mhm. ci w ogóle na północy to byli lepsi, bo oni zbudowali dwie góry. <laughs> tutaj jeszcze jedną w prudniku, ale to oni nie budowali. Więc dajcie sobie spokój z tymi jasnymi, świętymi górami i czcijcie Boga tam, gdzie trzeba. Bo Pan Jezus powiedział, że ani na tej górze, ani na tamtej nie będzie przytłaczony Bóg, tylko. A słuchajcie Pana Jezusa, nie przez jakieś dziwne interpretacje ludzi, tylko z Biblii macie. I słuchajcie, skupcie się, jak Wam czytają w tych kościołach różnych te Ewangelie, to słuchajcie. Mniej tego, co potem tam nakrywają te Ewangelie swoimi prawdami politycznymi, słuchajcie słowa. Przestraszyły mnie, ale muszę wracać. Dobrze im to było. Wiek, jak się okazuje, był czymś więcej niż tylko liczbą. Był symbolem siły, mądrości i gotowości, które były niezbędne w ich boskiej roli. Czy jesteś gotowy na kolejny rozdział? Już jutro. Przyjrzymy się szczegółowo temu, co się dzieje w piątym rozdziale Księgi Liczb. Zapraszam i pozostańcie z Panem Bogiem. 你、mm。Hmm. Mm hmm.